Może to jest dziwne, ale ja naprawdę nie robię tego ze współczucia.
No bo to nie ma co się litować. Trzeba przyjść, przesadzić zawodnika z wózka na wózek sportowy i mocno zapiąć pasem.
Na pierwszy trening to trafiłem w sumie przez przypadek. No i pamiętam, że wtedy to się odbiłem od ściany. W takim znaczeniu, że drużyna nowych traktuje z lekkim dystansem. Po prostu trzeba się wkupić.
Czyżbyśmy byli dla ciebie niemili?
Właśnie o tym mówię. Na pierwszym treningu zwróciłem uwagę na emocje i taką walkę. To była walka na serio. A potem przeszedłem na kolejny trening, no i to już wystarczyło, żeby mnie zaakceptowali. <laughs> Ale cię zrobili na bóstwo.
Wiesz, trzeba jakoś wyglądać. No ogólnie to stwierdziliśmy, że chyba chłopak się trochę <laughs> zgubił, jak drugi raz do nas trafił na trening.
No, no. A ja w ogóle pamiętam, że na pierwszym treningu już jako wolontariusz, to sobie myślałem, że jak ktoś ma uszkodzony rdzeń, no to trzeba z nim no jakoś delikatnie, z wyczuciem. A tu się okazało, że to są twardziele, że jak atakują, to całym sobą i że im się po prostu chce.
Sam też dużo robisz. Pamiętam, jak graliśmy kiedyś taki pokazowy mecz i tak się baliśmy, że nikt nie przyjdzie, że to jest szok.
Mhm. Tak. Mhm.
No a ty wtedy zorganizowałeś chyba z 20 osób na trybunach.
Pamiętam.
Był wielki doping i od razu piłka inaczej siadała. To było coś niesamowitego.
Mhm.
Tak. Gramy razem, jako jedna drużyna. Nieważne, czy ktoś jest zawodnikiem, czy w sztabie.
No tak, to jest prawda, bo im częściej jeździmy na turnieje, to jakoś się bardziej do siebie zbliżamy, nie?
I to jak? No. Ja naprawdę lubię do ciebie zadzwonić, wygadać się trochę przez telefon. Zaczęliśmy od sportu, a w sumie skończyliśmy na przyjaźni, tak?
Aha.
Twój wolontariat naprawdę dużo dla mnie znaczy i twój wkład ma odzwierciedlenie na naszych wynikach sportowych. Dziękuję.
Bardzo ci dziękuję. Super, że to powiedziałeś.
Spoko.
Ja w ogóle muszę dostać to nagranie, bo nikt z drużyny nie uwierzy, że on to w ogóle powiedział.
Nie ma takiej opcji, kurczę.
No co? No.